Szanowni Państwo, dzisiaj nagrywam program w rękawiczkach. Robię program z myślą o naszych Polkach, o naszych kobietach, o naszych Słowiankach, o naszych drugich połówkach, jak to niektórzy mówią. Szanowni Państwo, chcę Państwu powiedzieć coś, co Państwa zaszokuje, a przede wszystkim zaszokuje nasze kobiety, nasze panie, nasze Słowianki. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale trują nas na wszelkiego rodzaju sposoby. Jednym z takich sposobów już powiedziałem, jak trują mężczyzn po to, aby pozbawić nas płodności. Dzisiaj powiem Wam coś, co Was naprawdę zaszokuje. Kobiety będą zaszokowane, te, które logicznie myślą, bo te, które nie myślą, nic ich już nie zmieni. Muszę Państwu powiedzieć, że kobiety nasze są trute i to z premedytacją. Kobiety nasze są zabijane, Słowianki są zabijane tylko dlatego, że jakiś kretyn u góry zdecydował o życiu i płodności naszych kobiet. Wielu z Was powie, że plotę bzdury. Otóż chciałbym pleść te bzdury. Przedstawię Wam fakty, przedstawię Wam dowody. Czym trują nasze kobiety? Czym zakażają nasze kobiety? Czym likwidują nasze kobiety? Tak nie może dalej być. Wiele feministek strajkuje pod Sejmem przeciwko rządowi i wszelkiego rodzaju politykierom. Zastrajkujcie teraz. Brońcie się, brońmy się wszystkich. Zwracam się również do mężczyzn, którzy już są praktycznie bezpłodnymi samcami. Bezpłodnymi samcami, którzy już nic nie mogą zrobić, nawet nie mogą zapłodnić własnej kobiety. A kobieta z kolei nie może być zapłodniona dlatego, że jest truta. A jest truta, wiecie czym? Roundupem. Roundupem, Roundupem. Powtarzam to po trzykroć. Nie wiem, czy wiecie, ale największym producentem bawełny, jednym z przodujących państw, jest Argentyna. Co ta Argentyna robi? Otóż produkuje bawełnę, uprawia bawełnę. Ta bawełna jest wykorzystywana w różnych sposobach, na różne sposoby. Między innymi jest stosowana w podpaskach higienicznych, które nasze kobiety używają. Między innymi jest również stosowana w opatrunkach, które lekarze, chirurdzy, ci, którzy operują, używają na nasze rany. Zamiast opatrunku kładą nam Roundup. Szanowni Państwo, nie wiem, jak nazwać kobietę. Czy mówić, że ma. W mojej starej daty człowieku mówiono kiedyś, że kobieta ma cipkę, a mężczyzna ma małego. W tej chwili mówi się pochwa, narządy rodne. Ja będę się posługiwał nazwą, którą w moim czasie stosowano, czyli kobieta ma cipkę, a mężczyzna ma tego małego. Było to takie piękne i ładnie dla ucha wpadające. O czym chcę dzisiaj mówić? Chcę mówić o cholernych podpaskach higienicznych. Szanowni Państwo, w Argentynie, jak wspomniałem, produkuje się 80% bawełny, która wpływa na polski rynek. I ta bawełna jest stosowana w podpaskach higienicznych. Ubrałem rękawiczki, bo boję się tego po prostu dotykać. A nasze kobiety wkładają to do swojej cipki. Po to wkładają, no bo wiecie, po co wkładają. Ale podczas chodzenia, poprzez tarcia i poprzez ciepła, które występuje w kobiecej cipce, powoduje się to, że do śluzówki wchłaniany jest Roundup. Roundup, który się znajduje w bawełnie, którą produkują właśnie te państwa przodowe, o których mówiłem. Szanowni Państwo, pokażę Wam, ubiorę okulary, bo to, co powiem, to nie jest mój wymysł, to nie jest wymysł człowieka, który chce ostrzec nasze Słowianki. Szanowni Państwo, powiem tak. Aby zbadać podpaski higieniczne różnego typu, byłem w wielu jednostkach polskich firm, między innymi byłem we wszystkich sanepidach, między innymi w Wrocławiu, w Warszawie, w Opolu, w Rzeszowie, w Łodzi, tak zwane WSSE. Zacząłem od Skarżyska. Zajechałem do sanepidu. Panie postawiły wielkie oczy, jak powiedziałem, że chcę zbadać na zawartość Roundupu podpaski higieniczne. Po prostu panie były przerażone. Nie dziwię się, bo one tego nie wiedziały i nikt tego nie wie. Następnie dzwoniłem i rozmawiałem z sanepidem w Łodzi. Nawet się rozłączyli, bo nie chcieli słuchać. Rozmawiałem w Warszawie. Też nie. We Wrocławiu też nie robią badań. A jest 5 placówek. Wrocław, Warszawa, Opole, Rzeszów, Łódź, którzy powinni wykonywać badania.
Proszę Państwa, to jeszcze jest nic. Skontaktowałem się z Państwowym Zakładem Higieny, który powinien prowadzić te badania na ulicę Chocimską. Też takich badań nie prowadzą. Wiedzieć, tam gdzie jest bawełna, tam jest Roundup. W Argentynie 7,5 litra Roundupu, w ogóle środków chemicznych przysługuje na jednego człowieka. Tam ludziom odpadają ręce, a oni to produkują i pchają na nasz rynek. Nie ma instytucji w Polsce, która by badała. Jeżeli, szanowni państwo, Państwowy Zakład Higieny nie prowadzi żadnych badań na Chocimskiej, to się pytam, kto prowadzi badania? Kto truje nasze kobiety? Czy ktoś jest w stanie mi odpowiedzieć? Czy ktokolwiek z rządu jest w stanie mi na to odpowiedzieć? Podejrzewam, że nikt. Wpływa do nas najgorsza trucizna. Zabijają nasze kobiety w zarodku. Teraz jeszcze zabijają 12-13-latki poprzez szczepienia. Ja się pytam, komu zależy na depopulacji? Polek. Komu na tym tak bardzo zależy? 15 gatunków podpasek wziąłem. Nikt nie jest w stanie mi ich przebadać. Więc ja się pytam, kto? Ale przebadał te podpaski. Wiecie, kto przebadał? Przebadał te podpaski Uniwersytet w La Plata. I stwierdzili 80% w podpaskach, we wszystkich środkach opatrunkowych, we wszystkich różnego rodzaju wacikach dla dzieci, które myjemy, wiedząc o tym, że te dzieci będą lepsze i zdrowsze. Jest Roundup. Więc miłe panie, co wkładacie do swoich cipek, za przeproszeniem? Wkładacie Roundup i dlatego się trujecie, dlatego umieracie, bo nie wiecie, co jest wokół nas grane. Ja uważam, że zamiast czarnych marszów powinniście zrobić błękitny marsz. Kto jest odpowiedzialny za zdrowie naszych kobiet? W tej chwili nikt, bo każdy ma to serdecznie w dupie. Rozumiecie to? Jestem wściekły, bo jestem Słowianinem, jestem Polakiem i dbam o to, aby nasze kobiety były zdrowe, aby nasze dzieci rodziły się zdrowe, a nikt w państwie o to nie dba. Niech wszystko badają, co wpływa do kraju, a jeżeli nie badają, to nas trują, a jak nas trują, to nas chcą zdepopulować, a jak zdepopulują, to jesteśmy niczym innym, tylko warzywem, bo tak chłop nie zapłodni, kobieta nie urodzi. Pytam się, komu zależy na likwidacji nacji polskiej? Odpowiedzcie sobie sami i wyciągnijcie wnioski. Nie będę mówił więcej, bo po prostu krew mnie zalewa na to wszystko. Ocknijcie się w końcu. Do mężczyzn się zwracam. I do troli. Trole, spierdalajcie, jak nie wiecie, o co chodzi. I do was się zwracam. Wyciągnijcie wnioski, bo jak nie wyciągniecie, to wasza wnuczka będzie miała raka. Tylko dlatego, że taki głąb jeden czy drugi siedzi spokojnie i nic nie mówi.
No jestem wściekły. No ponosi mnie, jak likwiduje się nasze kobiety w białych rękawiczkach w biały dzień. Ja muszę podpaskę brać w rękawiczkach, bo się boję tego dotknąć. Rozumiecie, co to znaczy? A ona sobie Roundup wkłada. I ona o tym nie wie. Ale teraz wiecie. I zróbcie coś z tym na litość boską. Powiedzcie dość! Bo jak nie powiecie dość, to ja powiem, że wy nie jesteście Polakami, wy nie jesteście Słowianami, wy jesteście mordercami! Jasne?